Cymhwyso'r ffordd y que chi'n Nie igraj z aniołem w pozostałych rolach. Odcinek siedemdziesiąty szósty? Co się właściwie stało? Panna Blanka czuła, że zawładnie nią ta druga istota. Wiedziała, że tego nie uniknie i prosiłabym, przywiązała ją do łóżka. Przywiązała? Po co? żeby nie zrobić czegoś, do czego zmusiłaby ją ta druga. To absurd, drwina. Uknułyście to, by uniknąć odpowiedzialności. Mylisz się. Blanka jest chora. Chora? Tak. Cierpi na rozdwojenie jaźni. Też chcesz z nim rozmawiać? Jeszcze go nie znasz. Nikt nie odbiera. Nawet ta Zousa Onelia. Coś musiało się stać. Gubernantka zamieniała się we francuskę, z którą się zadawałeś? Tak. Nie zauważyłeś, że to jedna i ta sama osoba? Nie. Jej przemiana była całkowita. Zmieniała zachowanie, wygląd zewnętrzny, gesty, głos. To były dwie różne kobiety. Nie wierzę. Nawet nie podejrzewałem, że Ivet i Blanka to ta sama osoba. Dowiedziałeś się, kiedy doszło do zabójstwa. Właśnie wtedy. Dlaczego jej nie wydałeś? Dlaczego ją kryłeś? Bo nie może zostać skazana za coś, za co nie ponosi winy. Jeśli będziesz uważał i zażywał lekarstwa, poczujesz się lepiej. Możesz nawet wyzdrowieć. Co mi jest? Masz marskość wątroby. Rak. Nie wiadomo. Zrobią ci biopsję. Umrę. Dbaj o siebie, a nic ci nie będzie. Jeśli odejdziesz, nie będę o siebie dbał. Kto powiedział, że odejdę? Będziesz mnie miała dość. Przez chorobę i nauk stanę się nieznośny. Odejdziesz. Nie odejdę. Do czasu, aż umrę? Do czasu, aż wyzdrowiejesz? Co mi dziś opowiesz? Jestem trochę niespokojna. Dlaczego? Zacznij się pakować. Niedługo wrócisz do domu. Fajnie. Stęskniłam się za tatusiem. Za mamusią też. Za mamą? Wiem, że ona nie tęskniła, ale nie szkodzi. I tak chcę ją ucałować. Jesteś najsłodszym aniołkiem, jakiego znam. Kocham Cię. Ja Ciebie też. Ta kobieta zabiła moją córkę. To nie Blanka. Ona nikogo by nie skrzywdziła. Zabiła Vivianę. Zamordowała ją. Zdominowana przez inną osobowość. Nie mów głupstw. Moja córka zginęła z jej ręki. I trzeba odnaleźć tę kobietę, żeby posłać ją do więzienia. To jest to Dokąd idziesz? Odnaleźć Blankę. Gdzie może być? Nie wiem, ale znajdę ją. Nic nie rób, dopóki jej nie sprowadzę i nie wytłumaczę ci lepiej całej sytuacji. Trzeba powiadomić policję, bo ucieknie. Słyszałaś, Juana Miguela? Ta kobieta przestała być wyimaginowaną istotą. Teraz ma nazwisko, dokumenty i wiemy, że jest zabójczynią. Stefania ma rację. Proszę mnie połączyć z odpowiednim wydziałem. Jak chcecie? Słyszeliście, co mówił Juan Miguel. Proszę tego nie robić. Inspektor Sosa? Tak? Mówi sędzia Velarde, mamy nowe wieści dotyczące zabójstwa pani Viviany San Roman. Porozmawia z panem matka ofiary. Inspektorze? Morderczyni nie nazywa się Yvette Dorlak, lecz Blanca Silva. Hmm. Jeszcze nie wiesz, co to cierpienie. A muszę cierpieć? W życiu są chwile wesołe i smutne. Życie to nie tylko szczęście, lecz też cierpienie. To źle? Może wkrótce tego doświadczysz i będziesz musiała się pogodzić z losem. Nie spodoba mi się to ani tobie, ani ojcu. Pokaż mu, jak go kochasz, bo przeżywa ciężkie chwile. Z przyjemnością. Tak bardzo go kocham. Będziesz przy mnie, kiedy będę smutna? Zawsze. Na dobre i na złe. Więc zniosę wszystko. Ty i tata mnie ochronicie. Możesz być pewna. Wiesz? Co? Chciałabym mieć skrzydła, żeby polecieć do tatusia. Latanie musi być cudowne. Chciałabyś latać? Bardzo. Daj mi rękę i zamknij oczy.